Zanzibar, vlog, dzień 10. Wszystko jest zawsze tak, jak i powinno być. Czy aby na pewno? Zapraszam już na film. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. To co? Czołóweczka i lecimy z tematem. Bang! Hej, hej, witam. No, dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo ciekawy dzień. Bardzo ciekawy dzień, bo zaczął on się tak naprawdę w nocy. Olek dostał w nocy bardzo wysokiej gorączki, ponad 39 stopni. Na początku myśleliśmy, że może to był z przegrzania, że jakiś tam udar. No, z każdą godziną zaczęliśmy się o niego martwić coraz bardziej, bo już zaczął jakoś tak majaczyć, już i w ogóle się przede wszystkim nie pocił. Tak jak zawsze, jak miał wysoką gorączkę i się pocił, tak teraz w ogóle się nie pocił i ta gorączka była 39, 39,2 i tak dalej, i tak dalej. Z każdą godziną ten stres był coraz większy. Zadzwoniłem do kolegi, który tutaj mieszka na Zanzibarze, gdzie tu jest szpital, etc. Dostałem informację i mówię do Oli, nie ma co czekać, zamawiam taksówkę, jedziemy, bo zaczął dostawać jakichś takich trzęsiawek. Wsiedliśmy w tą taksówkę, godzina czasu do miasta jest normalnie, taksówkarz rano popindalał, byliśmy w 40 minut w tym szpitalu. Dojechaliśmy do tego szpitala i mu ta temperatura przy tym szpitalu spadła, bo zaczął się pocić nagle, instantizowo. Nagle taka myśl, ej kurde, no dobra, to wracamy, bo przecież chyba już mu się tam wszystko uregulowało, puściło, taka głupkowata myśl, ale mówię, jak już jesteśmy, to wejdźmy do tego lekarza, weszliśmy do tego lekarza. I co? Pani doktor powiedziała, że właśnie, żeby zrobić mu wszystkie badania, czyli badania krwi, zobaczyć, czy na przykład nie ma malarii i innych takich chorób tutaj z Afryki. I powiedziała, że właśnie ostatnio dużo dzieci gdzieś ma teraz wysoką gorączkę i że jest jakaś taka bakteria. Okej, zrobiliśmy te badania, czekaliśmy około <laughs> tylko pół godziny. Wow, kurde, jak to zajebiście działa służba zdrowia, to jest rewelacja. To oczywiście dla ludzi, którzy mają pieniądze, żeby była rzecz jasna. Ale o tym już nakręcę osobny odcinek, bo dzisiaj chcę mówić o tym, że wszystko jest zawsze tak, jak powinno być. Wiecie, no i dokończę tylko ten wątek. Okazało się, że Olek nie ma żadnych tam chorób, malaria, etc., takich chorób tutaj stąd. Tylko okazało się, że właśnie ma tą bakterię, że ma bardzo duże stężenie, więc pani doktor zaleciła mu, żebyśmy mu dawali zastrzyki, a że one będą wprowadzone dożylne. Uff, było bardzo, bardzo ciężko. Olek gdzieś tam bardzo mocno płakał, w ogóle krzyczał o ratunku. No tak mnie za serce to łapało, że no poryczałem się, przyznam się szczerze, że się poryczałem, że No, że musi to przechodzić i że ja mu tak naprawdę nie mogę pomóc. Ja wiem, że mu w tym momencie pomagałem, ale oczywiście w głowie zaraz pojawiały się takie myśli, na cholerę tu przyjechałem, się tylko zaraził, w Polsce by się nie zaraził. Ja wiem, że one są irracjonalne, tylko jak pojawia się lęk, lęk o siebie, lęk o najbliższą osobę, to racjonalność pęk znika, bo ona po prostu nie istnieje. No okej, powracając do głównego tematu, mięta. <laughs> Wszystko jest tak, jak powinno być. No, bo często właśnie jak mówię, to ja żyję właśnie z tym hasłem, z przekonaniem, wszystko jest tak, jak powinno być, no bo przecież to jest bardzo logiczne, bo jakby miało być inaczej, to by po prostu było inaczej. No, to często ludzie mówią, no ciekawe, jak ci dziecko zachoruje, umrze ktoś i tak dalej, i tak dalej. To czy też wtedy powiesz, że wszystko jest tak, jak powinno być? Oczywiście z automatu chciałbym powiedzieć, że nie, nie, że ja nie chcę, przecież ja nie chcę. Że to, że wszystko jest tak, jak powinno być, to wcale nie oznacza, że ja chcę, żeby mój syn był chory. To przecież by był totalnym idiotą. To nie na tym to polega. O co chodzi z tym całym wszystko jest tak, jak powinno być? Bo jeśli Olek zaraził się jakąś bakterią, to dzisiaj powinien mieć gorączkę, tak? Fakt pierwszy. Jest to prawda. I teraz jak zaczynam funkcjonować z tej myśli, że wszystko jest tak, jak powinno być, to mogę zacząć działać z jakimś tam na początku minimalnym spokojem, potem coraz większym spokojem. I też tak się gdzieś zadziało, że no po pierwsze z Olką w tak stresowej sytuacji nie pokłóciliśmy się, nie, bo wiecie, jak jest stres, to bardzo łatwo zamienić stres, zresztą tak po to też wymyślony był stres, zamienić w agresję, czyli ukierunkować, dlaczego z nim poszedłeś tu, a ja tu nie chcę już być na tym, skróćmy ten wyjazd i uciekajmy stąd, bo widzisz, co się dzieje, zabije się nam dziecko, etc. I tak dalej. Jak się wprowadza tą myśl, że wszystko jest tak, jak powinno być i wszystko jest po coś tak naprawdę, to powoli w głowie zaczyna robić się spokój. Zaczyna robić się spokój. I ten spokój właśnie potrzebny jest w tych kryzysowych sytuacjach. W każdej kryzysowej sytuacji najlepszym, co może wam się zdarzyć, to jest spokój. Dlatego, że będziecie mieli większą przestrzeń do działania, szybciej wszystko załatwicie, nie będziecie marnować energii, mówić, a dlaczego poszedłem tam wczoraj, a dlaczego i tak dalej. No kurde, było to było, tego się nie odwróci. Ktoś powie, ej Adam, to jest strasznie nieodpowiedzialne, bo trzeba przewidywać. Gówno można przewidywać. Jeśli ktoś dalej wierzy, że można coś przewidzieć, to dla mnie jest, już nie będę się wyrażał, ale się trochę dzisiaj, wiadomo, że jestem gdzieś w dużych dzisiaj emocjach. No i też tam pisał, że o, trzeba było zostać, bo tam gorączka, coś pisał te. Zaraz się, już, ja to był mój synek. Tak, wszystko jest tak, jak powinno być. I to, że Olek dzisiaj zachorował, Spać, bo jestem zmęczony, bo całą noc nie spaliśmy. Ciekawe, jaka dzisiaj będzie noc, bo Olek co chwilę gdzieś tam gorączkuje. Pani powiedziała, że będzie jeszcze gorączkował. Jutro rano wstajemy, idziemy znowu do szpitala, bo trzeba mu zrobić następny ten zastrzyk, czyli ten wlew do... Jestem z siebie dumny. Jestem dumny z Oli. <laughs> Mrówki na mnie w ogóle chodzą. Wow, wybrałem super miejsce. Jestem z siebie dumny, jestem dumny z Olki, że dzisiaj już tak żyjemy. Liście, czy może jakieś pomocy, etc. Wow, fajnie, że jesteście. Pa! Ten biały budynek to jest szpital. Oluś po walce ze złymi rodzicami padł. Nasz dzielny robocik, kochany.
Nie ciocia Agata, ciocia Ola. Wiesz co, no wiesz, w sumie od wszystkiego może być, nie? Od brania czegoś do buzi, od palce wsadzać do buzi.
Nic, czas trochę poleniuchować po tej nocy. Biorę ten większy hamak, żeby się nie zarwał. Strzelasz robakami. Jaką ty masz roborączkę? Pokaż, gdzie strzelimy robakami. Jutro tatuś se też da zrobić taką rączkę.
Tak?
No. Poproszę panią pana, żeby mi też zawinęła. Też poproszę panią, żeby mi zrobiła. Dobra?
Dobra!